Czytamy Gabrielę Zapolską, Moralność pani Dulskiej. Pozwolę sobie przeczytać list od prezydenta. Szanowni Państwo, podczas te- tegorocznej dziesiątej odsłony Narodowego Czytania spotkamy się, aby wspólnie czytać Moralność pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej. To wyjątkowy utwór, który piętnuje obłudę i zakłamanie. Odnajdujemy w nim komizm i gorzką ironię, mistrzowskie odmalowanie postaci i wyczucie języka, ale przede wszystkim uniwersalne przesłanie moralne, które w imię uczciwości i sprawiedliwości każe potępiać zło. Sztuka Zapolskiej wzbogaciła literaturę polską o ważną refleksję społeczną. Pojęcie dulszczyzna weszło na trwałe do języka potocznego, a na przestrzeni epok było różnie interpretowane, stając się przedmiotem żywych dyskusji. Wszystko to sprawia, że dramat ten od ponad stu lat cieszy się niesłabnącym powodzeniem. Dowodem tego są także jego liczne inscenizacje teatralne oraz udane adaptacje telewizyjne i filmowe. Jestem przekonany, że każdy z tych walorów zapewni również pomysłowość naszej akcji. Przepraszam, pomyślność naszej akcji. O własnym sposobie i o oryginalnym kształcie tej realizacji zdecydują ponownie sami uczestnicy. Ubiegłoroczna edycja dowiodła, że nawet w trudnym czasie pandemii, z zachowaniem wszelkich koniecznych zasad bezpieczeństwa, Narodowe Czytanie nieprzerwanie się rozwija i przynosi wiele przyjemności wszystkim jego współtwórcom. Mam nadzieję, że razem powtórzymy ten sukces. Serdecznie zapraszam Państwa na Narodowe Czytanie w sobotę czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zjednoczmy się tego dnia wokół nieprzemijających wartości naszego literackiego kanonu, aby czerpać radość z bycia razem przy wspólnej lekturze. Z wyrazami szacunku i sympatii Andrzej Duda.
Akt pierwszy. Scena, na której przedstawiony jest salon w burżuazyjnym domu. Dywan, solidne meble, biała serweta, kawa, a wokół stołu przy białej serwecie siedzą panie.
Kucharka, Hanka, wstawać! Co? Jeszcze czas? Księżniczki, nie z waszym nosem. Ja już wstałam. Cicho! Kucharka, nie rezonować. Palić pod kuchnią, Hanka, chodź palić w piecu, w salonie, a żywo. Heśka, Mela, wstawać! Lekcję przepowiedzieć, gamy do grania. Prędzej, nie gnić w łóżkach.
Jak palisz? Jak palisz, skaranie Boże, z tym tłumokiem? Do krów, do krów, nie do pańskich pieców. Czego niszczysz tyle smolaków? Czekaj, ustąp się, ty do niczego, ja ci pokażę. Ruszaj, zbudź panienki, a jak nie zechcą wstać, to pościągaj kołdry. Cóż, panny wstają?
Pościągałam kołdry. Panna Hesia kopnęła mnie w brzucho.
Wielka afera, zgoi się do wesela.
Proszę wielmożnej pani.
Widzisz, jak się w piecu pali.
Proszę wielmożnej pani.
Ja o wszystkim myśleć muszę. Niedługo przez was do grobu zejdę.
Proszę wielmożnej pani. Ja chciałam prosić, że ja od pierwszego pójdę sobie.
Co? Jak?
Pójdę sobie.
Ani mi się waż. Ja za ciebie zapłaciłam w kantorze. Musisz dalej służyć, a to mi się podoba.
Ja dam na swoje miejsce.
Patrzcie ją, jak się odgryzła. Już jej w głowie przewróciło. O, już miasto na nią działa. Może na panną służącą się śpieszy.
Proszę wielmożnej pani, to przez panicza.
A?
Tak, ja nie chcę, no bo to ciągle, a to to, a to tak, a jeszcze przecież.
Znowu? No dobrze, ja mu powiem.
Proszę wielmożnej pani, to na nic, przecież wielmożna pani już nie raz, nie dwa mówiła, że mówiła,
No, ale teraz to pomoże.
bo ksiądz mówił, żeby odejść.
Czy ty u księdza służysz, czy u mnie?
Mm, ale ja księdza muszę słuchać.
Idź po mleko i po bułki.
Idę, proszę wielmożnej pani.
Felicjanie, Felicjanie, wstawaj! Spóźnisz się do biura. Hesia, Mela, spóźnicie się na pensję.
Mamunciu, tak zimno, troszkę ciepłej wody.
Jeszcze czego? Hartujcie się. Felicjan, wstajesz? Wiesz, ten błazen, twój syn, nie wrócił jeszcze do domu. Co? Nic nie mówisz? Naturalnie, ojciec to toleruje. Niedaleko padło jabłko od jabłoni, ale jak będą dłużki małe, nie zapłacę.
Proszę wielmożnej pani, stróż przyszedł o meldunki tych państwa, co się sprowadzili.
Idę. Hesia, Mela, Felicjan. A to śpiąca familia. No, no, z torbami poszlibyśmy, żeby nie ja. Dlaczegoż stróż zostawia na dziedzińcu nową miotłę? Deszcz leje.
Chodź, chodź.
Nie ma jej.
Nie ma? Słyszysz przecież, jak myję głowę stróżowi. Ha, jak miło ogrzać się trochę.
No, nie pchaj się, ja także...
Czekaj, poprawię. A teraz daj grzebień, to cię uczeszę.
Daj spokój, jak zobaczy, będzie krzyk.
Niech krzyczy, ja się nie boję.
Ale ja się boję, tak y, nieprzyjemnie, tak głośno, jak krzyczy.
Bo ty jesteś sentymentalna, ty się wdałaś w ojca, lelum polelum.
Skąd ty wiesz, jaki jest ojciec? Przecież ojciec nic nie mówi.
E, ja już wiem, zresztą masz jego nos.
To dziwne.
Co?
Niby, że dziecko podobne jest do ojca albo do matki. Jak to się dzieje?
A ja wiem, a ja wiem.
Wiesz, powiedz.
Nie ma głupich, nie powiem, ale wiem.
Hmm. Kto ci powiedział?
Kucharka?
O, kiedy?
Wczoraj, jak mama poszła do teatru, a nas nie wzięła, bo to niemoralna sztuka. Poszłam do kuchni i tam Anna mi powiedziała, o chmelu, o chmelu.
Hesia, ja myślę, że to grzech.
Co?
Mówić z kucharką o takich rzeczach.
Kiedy to prawda? Tak jest naprawdę.
Gdyby to mama wiedziała.
No to co, krzyczałabym? Ona wiecznie krzyczy.
A mnie nie powiesz?
Nie, nie chcę cię brać na swe sumienie, nie grosz malutki. No, zrób teraz ze mnie dziewczynę z czarną kosą spod wiejskiej strzechy.
To nie kręć się.
Wiesz, Zbyszek znów poszedł na lumpkę.
Nie ma go.
Nie ma. Coś bym ci powiedziała, ale przysięgnij, że nikomu nie powiesz. Nachyl się. Zbyszko lata z Hanką.
Po co?
E, bo ty, co z tobą gadać? No powiedz sama, czy można z tobą gadać?
No bo mówisz, że lata.
No lata. Czy zaczepia, czy się kocha, czy jak?
O, Hesiu, Zbyszko?
No co, nie byłaś na Halce? Nie wiesz, jak to się dzieje? Paniczno i nieszczęsna Halka gwałtem tu idzie.
Ale to na scenie. Potem to było wtedy, jak takie kontusze nosili, ale Zbyszko, o Hesiu.
O, Hanka! Ja się jej zapytam, zobaczysz, czy ja kłamię.
Hesiu, nie pytaj się, ja proszę.
Dlaczego? To swoja rzecz. Zresztą mama nie słyszy.
Hesiu, mnie czegoś przed Hanką wstyd.
No to się nie będę pytać, ale ja widziałam wczoraj, jak on ją tu i tu szczypał.
A mówisz, że się w niej kocha.
No, no właśnie.
Przecież gdyby się w niej kochał, to by ją nie szczypał.
Wiesz co? Ciebie to pod klosz.
Za co, Hesiu, pod klosz?
Za twoją głupotę. Ach, chciałabym wiedzieć, gdzie ten Zbyszko tak nocami chodzi.
Może do parku na spacer, teraz tak ładnie.
Głupia jesteś. Hanka, nie wiesz ty, gdzie tak panowie po nocach chodzą?
Skądże ja?
No tak, jak pan Zbyszko, do rana prawie co dzień.
Ano, musi gdzieś chadzać.
Pytałam go, mówił na lumpkę, a kucharka śmiała się także i mówiła, że do nocnych kawiarni. Ach Boże, kiedy ja już naprawdę czegoś się porządnie dowiem, kiedy ja już będę duża, kiedy nie będzie przede mną tajemnic.
A ja tak wolę.
Co?
Nie wiedzieć o niczym. To tak jakoś miło. Ja wolę nic nie wiedzieć. Hm?
Tuman.
Czego wy tu? Co to? Ubierać się, Hanka, sprzątać, Mela, gamy, Felicjanie.
Zostań jeszcze, już wicher przeleciał, Felicjanie.
Hesiu!
Co, rodzicielka? Eee, przesądy.
Hesiu, patrz, Hanka się śmieje.
No to co, niech się śmieje. Cóż to ja nie mam własnego sądu? Czego się śmiejesz, idiotko? Sprzątaj. Albo czekaj, byłaś kiedyś w nocnej kawiarni?
<laughs> Panienka też. Ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
Boś głupia. Kucharka była, jak była młoda. Mówi, że tam panowie siedzą, piją likiery i że tam bardzo wesoło. Kucharka mówiła, że tam są młode, ładne panny i że...
Cicho, Hesiu, bo jeszcze mama usłyszy.
Idź, idź, to nie dlatego, że mama, tylko że ty nie chcesz wiedzieć, żeby ci się w głowie rozświetliło.
Mówiłam ci, wolę nie wiedzieć.
Przed chwilą się sama pytałaś.
O co?
O te dzieci!
O to co innego.
No dlaczego?
Bo tamto o dzieciach to ciekawe, a to mm, brzydkie.
Wcale nie, to jeszcze ciekawsze.
Może być, ale mnie to zaraz potem tak smutno.
O, idzie lump. Gdzie byłeś? Gdzie byłeś?
Poszła.
Gdzie byłeś? Lumpowałeś się? Mój złoty, powiedz, powiedz, ja nic nie powiem mamie.
Poszła.
Ładnie się wyrażasz? Nie powiesz? A ja wiem, w nocnej kawiarni byłeś, likiery piłeś, ładne panny były? Tak ładnie śmierdzisz cygarami. Uuu, uuu, jak ja to lubię.
Mówię ci, poszła.
Hesiu, daj spokój.
Tak? To ze mną? Poczekaj, ja też dorosnę, ja też pójdę na lumpę, ja też będę chodziła po kawiarniach i będę pić likiery, po nocnych kawiarniach, tak jak ty, jak ty.
Ładna edukacja, ślicznie się zapowiadasz.
A teraz, żeby cię nauczyć grzeczności w kole rodzinnym. Mamciu, mamciu, Zbyszko powrócił.
Cicho bądź.
Jesteś?
Jestem i znikam. Idę się przespać przed biurem.
Nie, zostaniesz tu, mam z tobą do pomówienia.
A, lecę z nóg.
Wierzę.
Proszę iść się ubrać, Mela, do gam.
Już nie ma czasu.
Pięciopalcówki na to starczy. Hesia znów podarła kalosze.
Nie ma tu gdzie czarnej kawy?
Nie ma, mój panie. Hesia nic nie szanuje. Nigdy z ciebie nie będzie kobieta jak należy.
Nie ma czarnej kawy w tym zakładzie.
Gdzie byłeś?
He.
Gdzie byłeś do tej pory?
Gdyby mamcia wiedziała, to by mamcia tak skakała.
O!
Najlepiej więc nie pytać.
Jestem matką.
Właśnie dlatego.
Muszę wiedzieć, na czym trawisz czas i zdrowie.
Widzi mamcia co pod nosem? Wąsy, a nie mleko, a więc?
Jak ty wyglądasz?
Eee.
Jesteś zielony.
To modny kolor. Mamcia kazała także balkony i okna domu pomalować na zielono.
Która panna cię weźmie, jak będziesz tak wyglądał?
Jeszcze gorszych biorą. Nie ma czarnej kawy w tym zakładzie.
Wyrażaj się inaczej. Ciągle myślisz, że jesteś w towarzystwie kokocic.
Takie dobre towarzystwo, jak i inne. A potem co mamcia wydziwia na te kokotki? Niby to i u nas nie ma kokot w kamienicy. Sama mamcia wynajmowała tej z pierwszego piętra.
Ale jej się nie kłaniam.
Ale pieniążki za czynsz mamcia bierze od niej, że aż ha!
Przepraszam, to ja takich pieniędzy dla siebie nie biorę.
A co mamcia z nimi robi?
Podatki nimi płacę.
Ha, no, a ja idę spać.
Czy ty przestaniesz się lampartować?
Jasmines.
Jak długo płacić nie, ja długo płacić, długów płacić nie będę.
E, to o tym już później.
Zbyszko, Zbyszko, na tom cię mlekiem swym karmiła, żebyś nasze uczciwe i szanowane nazwisko po kawiarniach i spelunkach włóczył.
O, było mnie chować mleczką Nestla, podobno doskonała. No nie martwiuchmy się, pani Dulska. A co macie, to chcecie, żeby tu z wami w domu robił. Nikt nie bywa, żyjemy jak w ostatnie snopki.
Ciężkie czasy, nie ma na przyjęcia.
E, człowiek jest zwierzęciem towarzyskim, musi od czasu do czasu myśl wymienić. O, widzi mamcia, myśl, takie wielkie słowo. Choć ono się stąd gna, to przecież tu i ówdzie się jeszcze kręci.
Ja tam nie mam czasu myśleć.
Właśnie, właśnie, więc też ja myk z domu, bo w domu właściwie cmentarz. A czego? Myśl. Swobodnej, szerokiej myśli.
A więc do kawiarni, do...
Tak, tak, do... Co mamcia może wiedzieć, którymi drogami chadza ludzka myśl, nawet takiego jak ja kołtuna.
Jesteś głupi, ty i twój ojciec, to jedna dusza. On co dzień w cukierni, a ty Bóg wie gdzie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Za, za potyczki przepraszamy. Jesteśmy aktorzy amatorzy.